Dziś muszę rozprowadzić tą swoją sekretną zagadkę, kto może być. Mam trzech podejrzanych. Mój kolega, albo ten dziadek, albo jeszcze mój wujek. Dobra. Czekaj. Idealnie.
Tylko przyjazd z mikrofonem.
Okej. Dobra. Dobra. To poczekajcie. Dobra, już idę. Na razie.
O, czekaj. Ale dobre naleśniki.
Kurczę. Z czekoladowymi patyczkami, dzięki.
Tak.
Dobra.
I wrażenie.
Niam, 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 niam. Dobra, pyszne to. Które to był dziadek.
Yeah! Stare, dobre czasy. Robiłem sobie tak naleśniczki, mama była w pracy.
No.
Rozumiesz? Yeah, to były czasy. To ja idę się myć.
Okej. Dobra, widzowie, muszę poczekać, aż ten dziadek się umyje. I muszę pójść do garażu. Nie, do łazience będzie przesłuchanie. Ja tu się urządzę, no to zobaczymy się, jak już to urządzę. W tym pomieszczeniu. Siema widzowie, już skończyłem robić tamto, tylko muszę zadzwonić do kolegi zaraz. Nie, tylko najpierw na razie tylko przesłuchamy. Znaczy tego drugiego kolegi, bo ja mam drugiego oczywiście kolegę, co nie? No to muszę to szybko do niego zadzwonić i pojechać po tego pierwszego, który był cały czerwony. Pewnie teraz już się wytarł z tych tajemnych. A na razie to przed tym to przesłucham na razie dziadka. Dobra, idziemy do dziadka.
Wnuk? Ja się...
Dobra, panie dziadku. I tak mogę ci powiedzieć.
Wnuk! Wnuczek! Co ty? Czemu drzwi nie zamknąłeś?
No bo przecież tutaj mamy przesłuchanie już, co nie?
Aha!
Dobra, mam pierwsze pytanie.
Co robiłeś podczas zabijania?
Jakie? Ja nie zabijałem, tylko kanapki sobie zrobiłem.
O, ja już ci nie wierzę, ja już ci nie wierzę.
Z dżemem.
Musisz powiedzieć prawdę. Co robiłeś podczas zabijania?
No ale przecież... Ale przecież ja mówię prawdę. Robiłem sobie kanapki z dżemem.
A nie, ty nie robiłeś kanapków z dżemem, tylko robiłeś... Nic nie robiłeś, no bo ja tego nie widziałem, ale... No na pewno nie robiłeś kanapek z dżemem. Miałeś...
Robiłem kanapki z dżemem i...
Już lepsza by była wymówka, gdybyś malował ściany.
Aha. Ale ja kanapki z dżemem sobie robiłem.
Ale to nie są kanapki z dżemem, nie chodzi o to.
To są kanapki z dżemem!
Dobra, na razie wyjdź, wyjdź, wyjdź. Wyjdź. Przesłuchany jesteś. Dobra, ja teraz muszę zadzwonić do kolegi. Zaraz. No siema, kolega.
Siema, co chcesz?
No, czy możemy do ciebie przyjechać na przesłuchanie chwilowe?
No, możesz.
Okej, to my będziemy zaraz jechać, okej?
Okej.
To na razie.
Na razie.
Nie.
Dobra. Teraz muszę... No, dziadek... Kurna, ty już wiesz chyba, co robimy.
Tak. Jedziemy! Oj, chyba gaz się.
I do domu numer 33 do kolegi. Czerwonego kolegi.
Aha.
Dobra. Lecimy. O, kurcie. Willa. No, mieszka w willi.
Dziwnie trochę, że pustka dzisiaj.
No. Myślisz, że coś się stało?
Nie. A w ogóle mi tak nie ufałeś wcześniej.
No bo ci nie ufam nadal.
No to co, czemu nie myślisz, że cię niby zabiję?
Oczywiście, podejrzane.
No co się dzieje?
Następnym razem to sprawdzę.
Aha.
Dobra, podjeżdżaj.
<laughs>
Dobra, my już się widzimy w środku u niego.
Uju.
Dobra, widzowie, jesteśmy już pod niego domem. Tylko chciałbym wam powiedzieć, że...
Chodź, wnuk.
Dobra, już, tylko chcę coś powiedzieć.
Uciekaj.
Że po prostu na razie nie będę, znaczy po prostu nie dzwonię do tego kolegi, bo nie, no nie chcę. Znaczy kolegi tego, co będzie przesłuchiwany, to teraz jesteśmy u niego. Tylko chodzi, że nie będziemy dzwonić do tamtego, który miał mi... Co ty tam robisz?
O, ale zazdroszczą mi. Cis, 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 Co? No, już idziemy.
Oczywiście przecież kolega nie chodzi w tej samej... W ogóle czemu my nie zmieniamy ciuchów?
Ja mam sweter na co dzień.
A, to ja nie zmieniam ciuchów. Chyba nie wziąłem. Dobra.
Ale kolega, no na Instagrama se wrzucił fajne zdjęcie.
Dobra, pukam do niego. Halo?
Kolega.
Idzie. Siema.
Happy happy przyszedł.
Siema. Chyba nie umiem mówić. Co nie?
No, chyba jest jakiś podejrzany.
Bardzo. Halo, umiesz mówić? <laughs>
Ja bym go wziął do szpitala.
On nie umie mówić, on nie umie mówić. To jak ja mam go przesłuchać?
Normalnie. Wyczytaj z myśli albo wejdź do jego brzucha.
Wiem, będę pisał na tabliczce. Dobra.
Ale on będzie pewnie...
Będzie pisał na tabliczce. Gdzie on jest? <laughs> Bo nie może mówić, a my go zgubiliśmy. Gdzie on jest?
O, na siłce.
Na siłce? Dobra.
Ucieka!
No nie! Gonimy go! No nie!
Giga czad!
O nie!
Z jednej strony go weź.
Chyba nie będziemy mieć kogo przesłuchać.
O, moje stopy!
<laughs> Kurna. No mam cię! Mam cię! No mam cię!
O, moje stopki.
No nie!
Stopy.
Musimy go jakoś otoczyć. Wiem, na wózku. Wózkiem go. Nie wiem, skąd to wziąłem.
O, już lepiej. Chodź tutaj!
Chodź tu! Chodź tu! Chodź tu, gigaczacie.
Do wózka!
Gdzie on jest? No właśnie chcę go do...
Ale nie do tego sklepowego.
Nie wziąłem ciebie przypadkiem. To ty go bierz, jakby ty gonił. Gdzie on weszedł? Dobra, on nie jest chyba podejrzany jednak. On chyba rzeczywiście wpadł w jakąś czerwoną plamę. Co nie?
No, chyba tak.
Ale ty nadal jesteś podejrzany, dziadek, więc się tak nie zachowuj. Tam jest!
A jak się steruje tym?
Gdzie? Nie, dziadek, nie!
Jest!
Dziadek!
Duczek! A! Wezmę jakiś gaz!
O, ja!
Dziadek? A ty wiesz, że twoje auto tu jest.
Co moje auto, które warte było Baba Gigi?
O nie, <laughs> dziadek!
Oj, oj.
Dziadek, ląduj!
Jak lądować?
Ląduj, to nie wiem! Tak jak wystartowałeś chyba.
Kurde, jak ci alarm się włączył.
To się...
Chyba zatopiłem.
O, odwrócił się.
Co ja? Poka. O! Aha.
Gdzie jesteś, dziadek?
O tu.
O, kolkę sobie złamałeś chyba. Znaczy, jak kolkę sobie można złamać? Dobra, on nie jest podejrzany, musimy jechać. Dobra.
Chodź! Może wujek już wrócił.
Wujek? No może tak. Idziemy. Ale nadal jesteś podejrzany.
Pożegnaj sobie.
W ogóle jak mówi kolega, że nie umie gadać, jeśli ja bo nie rozmawialiśmy z nim przez telefon.
No to pożegnaj. On chyba wstydzi się ze mną gadać.
No już widać nasz domek, ale willa jak nie wiem. Zdziwiłem się. A ty?
<laughs> Piękna. Lepsza od mojego auta. Czekaj, bo ja nie wezmę pełnego gazu.
Co?
A, wezmę sobie taką stówkę.
A. Może masz jakiś dopalacz.
Mam.
No, nie używaj go lepiej.
Ja.
Nie, dziadek, nie. Czy ja to widzę?
Nie, to tylko wystaje silnik! Jak miałem 8 lat? No.
No naprawdę. Czyli poznanie od razu próbuję. Zostawmy tu auto. W ogóle czemu wujka nie ma w domu? On nie powinien wrócić?
Chodź, połowimy ryby.
No, nie, muszę poczekać.
Nie mówić ryby.
Dobra, ja muszę poczekać na wujka. Dobra, to widzimy się, jak już znajdę wujka. O, chyba już przyjeżdża, muszę zobaczyć. A wujek. No siema. Proszę. Super. No siema. Muszę cię wziąć na przesłuchanie, chodź.
Zabaw?
Tak, zobaczymy.
Nie to zabawu.
Gdzie zabiłeś? O, chyba jestem mordercą. Trzeba go gonić. <laughs> Dobra, muszę... Bo... Nie no, nie powiem na razie gdzie, czekaj, muszę go gonić jakoś. Dobra. Znajdę jakąś rzecz i od razu. Dobra, muszę szybko jeszcze zobaczyć, czy w ogóle czy on ucieka. Kurna, zabrał mój rower, który miałem wziąć.
Czy ja go powinienem gonić? Chyba powinienem. Tylko to zaraz, bo muszę znaleźć jeszcze inną rzecz. No przecież nie pojadę. Chyba zgubiłem go. O! Muszę go gonić rowerem, ale szybko, zasuwam. Teraz szybko muszę później jechać. Kurde, ten wujek się mój nadal stoi. Nie wiem, gdzie on może być. I będę musiał w kolejnym dniu do niego to na policji zadzwonić, żeby go znaleźć, bo przecież on, mój wujek jest podejrzany, no. Gdzie on może być? Gdzieś tu? Nie no, to przecież by nie wiem. Śmierdel może tam jest. Nie chcę tam patrzeć, bo tam śmierdzi. Kiedy tam są? Dobra. Zadzwoń na policję. Albo nie, wiem. Idę wziąć broń ze sobą. No i muszę zabić mojego tatę. Znaczy mojego wujka, kurna, znów się pomyliłem. Dobra. Idę szybko. Nie, gdzie mój rower? Dobra. Mój rower. Ej, ale robię drifty. Jestem mocny. Ej, ej, ej. Dobra. Jesteśmy. Szybko. Zobaczymy, jak wyglądam w przebraniu, bo na razie policji nie ma, bo jest to po prostu już nie. Dobra, chyba wyglądam git. Biorę jeszcze tą broń. I kajdanki. I... Nie, to mi nie będzie potrzebne. Dobra. Muszę wyruszyć i znaleźć mojego tatę. Zobaczymy się już w następnym odcinku. Znaczy, kurna, znów wujka, no nie mogę! No, już się cieszyłem tak, że znajdę wujka. Dobra. Może ten menel to może być? Jeszcze zobaczę szybko. Dobra, ja tam już nie dobiegnę, jestem zmęczony całym dniem. Prześpię się na policję szybko. No i zobaczymy się. Na razie.